Otwieraj.
No, idź. Franuś, idź do domu. O Jezus. Byliśmy na zakupach, przywieźliśmy nasze fotele, ale one są takie ciężkie. No, pomocnik, jeszcze mi pomagać.
Idę.
Franek, idź do domu.
Idź do domu. Dobra, tam składa.
Jasiu, ty nie będziesz tego składał, bo ty nie wiesz, jak to składać.
Wiem, tutaj.
Jasiu, przestań, nie dyskutuj ze mną, ty jesteś za mały, żeby to składać. Chodź te kartony tu posprzątać. Pozłożymy to razem, tak?
Dobrze.
Jasiu, weź, proszę cię, zachowuj się.
Mm. Naszłem.
I te worki też tutaj daj. Wszystko poodhaczaj. A potem to złożymy.
I to Ale mama, najpierw jedno, prawda?
Wspólnie. Do tego dużego kartona to wsadź.
No.
Ale po kolei, a nie, że ty wszystko naraz chcesz. Jak ty to wszystko naraz zamierzasz zrobić? Ty nie masz czasu. Już ci się pali. Zaraz pójdziesz się umyć i będzie spokój.
Nie.
No to się zachowuj. Nie wytrzymam normalnie. Szopę mam.
Chodź mi pomóż. Dobra.
Jestem dzisiaj zmęczona ogólnie po dwóch nockach z rzędu. Dzień wolny, po którym nic nie spałam. Wczoraj trochę spałam, bo przed kolejną nocką. Dzisiaj nic nie spałam. I to był błąd.
Mama, a to też jest do świeżości?
Weź to wrzuć tam. No a teraz odebraliśmy
Krzesło.
krzesła.
I, i jedno już mamy rozpakowane.
No. Oni roz...
Ten już, ten już właśnie kółka wyjmuje. Daj powiem. Oj.
Oni rozpakowali.
Ten już mamy już kółka wyjmować.
<laughs> Nie macie innego wyjścia.
Powie jakaś świeżość?
A Franek, ty się do szkoły wybierasz?
Tak.
Ty się do szkoły wybierasz już?
On uważnie nawet sobie łóżko zrobił. Pola. Pola. Pola.
Na, na pewno na jedno miejsce to przesuńcie troszkę dalej, tak żeby było przejście, tak?
No.
Ja nie wiem, mama, nawet gdzie są śruby, żeby to skręcić.
I bardzo dobrze, że ty nie wiesz.
Mam! Ja! Gdzie ty masz te śruby? Tu. Pokaż.
Nie wytrzymam.
Pokaż. To nie są, ale prawdziwe. To jest prawdziwe.
Czy mi się wydaje, czy ktoś ma kaloryfer zakręcony w pokoju? Weź zobacz, ja, bo tu jest coś chłodno. Znowu go Franek.
Tu jest na pięć.
A.
A tam
Franc, co ty robisz?
też na pięć.
Nie wytrzymam. A gdzie ty, po co ten plecak masz? Jasiu, wyjmij swój chlebak z tego plecaka. Z dwóch dni, który ty tam masz.
No. Ej!
Bo na jutro nie będziesz miał co śniadanie zrobić.
No.
I plecak zanieść do pokoju, bo wiesz, że jutro jedziesz do Tomka. Gdzie ty mi go dajesz?
Tak.
Chyba wiesz, gdzie jest jego miejsce.
Tak.
Nie lataj mi z tym, połóż to.
Nie.
Dobra.
Tak.
Połóż to tam na ten. Skręcimy, to babci pokażesz. Nie ma latania z częściami, bo pogubisz. Połóż to tam.
Tak.
Powiedz mu, żeby on nie latał z tymi częściami.
Dobrze powiem.
Te nożyczki na ziemi leżą, wszystko rzucone, szybko.
Paczka.
Weź ten sok ustaw. Szybko, szybko rzucili, bo fotele trzeba odpakować. Jo, szybciej biegnij, szybciej. Spodnie sobie zaraz porwiesz.
Paczka. Nie chodź z tymi Paczka. Nie chodź z tymi częściami.
Nie, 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 nie.
A ty widziałeś?
Jezu, co ja mam takie włosy dziwne. Ja dzisiaj sobie myłam głowę, ale chyba za dużo odżywki dałam, bo one są takie ulizane normalnie.
A ty widziałeś od... Tak.
No i z tymi fotelami to były takie przeboje. Ale to ja wam powiem, jak y, emocje ostygną w naszym domu, bo na razie emocje pełną parą
Widziałeś się? Popatrz. Popatrz. Popatrz.
majstry skręcają. A ja się przebrałam w wygodne spodnie i oczywiście byliśmy też na zakupach w Biedronce, byłam zawieźć jajka do mojej siostry. No więc wam pokażę, byłam zamówić ciasta na Jasia urodziny i torta w bagietce w Netto u nas.
No mama, spójrz. Mama, spójrz. Osiem takich śrub, cztery takie, cztery takie, cztery takie.
No to musi to być gdzieś.
Jest.
No to musi to być. Nie ma opcji, że tego nie ma. W jakimś woreczku może.
No. Też tu był jakiś taki mały woreczek?
No i
Ej, tego skręca!
byłam zatankować samochód, tak wiecie, takie wszystkie pierdołki po prostu. A jutro znowu do pracy na dzień i pojutrze znowu na dzień. I tak dwie nocki i dwie dniówki pod rząd. To to jest za dużo zdecydowanie. No ale co ja będę stękać?
Mama, umiem już kółka założyć.
Co ja będę stękać? Nic nie będę stękać.
Umiem koła założyć. Chyba. Nie. Trudno te koła założyć.
Weź, co ty robisz, Jezus Maria.
Mama, co ty nagrywasz?
Nic.
Film. Pająk. Pająk.
Co, Franuś?
Pająk. Pająk. Pająk.
Tu masz matkę, wytrzyj sobie.
Maka.
Franc, czemu ty chlapiesz na cały stół?
Chyba ile stołu już ochlapałeś. Mm. Już, daj. Daj.
Połóż.
Musisz to o tak sobie się nie...
Dawaj te śrubki mi tu. Babcia sobie siądzie. Dobra. Co tutaj jest? W pierwszej kolejności. Kółka już mamy. Lecimy dalej. Tu jest pokazane, żeby przykręcić ten dół.
Ja.
Nożyczki weź. A co ty tworzysz? Franek, to podaj mi.
To?
To ja.
To?
To. No. Daj to tu.
Ten.
Połóż. I to jeszcze. Franek, to jeszcze.
To?
To nie. To na bok weź. To weź na bok. Ja.
To?
To ja. Czemu tutaj coś wystaje z tego fotela?
Czupi. Jeszcze nie otworzyłam. Mama, nie chcę tego otworzyć.
Czego?
Tego.
Dobra, weź to daj mi tu.
Mama.
Muszę jednak wstać, to nie. Czemu ty na to nogami stajesz?
Już. Wszystkie części.
Czekaj, jak to ma być tutaj. Niech ja pomyślę.
Olej.
Olej.
Tu olej. Olej. Patrz, olej.
Siedem.
Olej. Gdzie tam?
Co ty robisz?
Olej. Otwórz.
Pięć. Czyli to, że tak to ma być, jo?
Mhm.
Dobra. Gdzie masz te śrubki?
Tu.
I śrubka numer jedenaście i dziewięć.
No.
Czyli podkładka i śrubka.
Otwórz.
jedenaście i dziewięć.
Poczekaj. A tu nie mam podkładek. Poczekaj, że... A może tam jeszcze jakieś śrubki są? Tam jeszcze powinny być. Zobacz, bo tu podkładki muszą być, patrz. A takich podkładek tu nie ma, widzisz?
No chodź, poszukamy.
A nie, przepraszam, Jasiu, chodź, są. Przepraszam, pomyliłam się. Zobacz, tutaj są, one są tak razem złożone, widzisz?
A. A. Ja też myślę, co to tak grube jest. O, przesunęło się.
No, ale nie będziemy tego wysypywać, niech to jest.
No, a potem mama będziemy sobie brali, nie?
Tu.
No, oczywiście.
Tu, tu.
Weź to do kosza.
Proszę.
Tam jeszcze zabierz ze ziemi.
Weź.
Podkładka. Janek, podnieś mi tą podkładkę.
Weź. Franek, ty tego nie rzucaj, tylko mi pomóż. Mama, on to rzuca za siebie.
Janusz, tam nie na razie, dobra? O Jezu, mam jeszcze katę.
Ręki.
Franuś, pomóż mi.
Jasiek, przestań. Teraz i teraz. Janusz, zanieś do kosza.
Nie, Jasiu.
I o kosz sobie przynieść, będzie łatwiej. Widzisz, jak to trzeba było.
Podkładka? Ja nie chcę podkładki.
A drugie krzesło ty złożysz, ja?
Podkładki. No. Ja chcę. Ja mama lubię Lego składać, to krzesła też umiem.
No pewnie, jak Lego złożysz, to i krzesło.
Nie.
Weź to wyrzuć i ten kosz mi zabierz na bok. Nie, śrubki zostają tutaj. Tu jeszcze masz jeden z do kosza zanieść.
Tylko.
Mama musi wiedzieć, jak one są posegregowane.
Jasiu.
No one mama muszą być po...
I tu musi być śrubka numer pięć, Franuś. Uważaj, bo wlazłeś tu mi w kamerę. Idź z drugiej strony. Śrubka numer pięć.
O, przesunęło się.
Pięć.
Nie bierz, odłóż!
Ja nie widzę.
pięć.
pięć, jedenaście, dziewięć.
dziewięć to tam jest, gdzie są cztery, a tu są trzy.
Tu cztery.
Tu brakuje jednej tej śruby już. Albo ja jestem ślepa. Bo patrz, tutaj masz rozrysowane, że cztery takie powinny być długie, nie? Są.
Mhm. I cztery krót...
Cztery takie i osiem takich.
No cztery krót...
Czyli tu mamy
Osiem taki.
trzy imbus i jedziesz w kółko, kręcisz.
Mhm. No ja umiem w takim kluczu.
Ja tylko to trzeba równo jak lekko to też wykręcę i kolejne, a wtedy na koniec dociśniemy, nie?
Ja.
Mhm.
Daj śrubkę i
Ja! Nakładkę.
no, no, podkładkę.
I szton.
Dobrze, tu weź podłóż podkładkę i włóż śrubę. No to przesuń lekko. To nawet ręką można trochę wkręcić, patrz.
No.
Czemu ty się na tym bujasz i chcesz to złamać? Zejdź z tego.
Nie.
Dobra. Tu jeszcze są dwie. A czekaj.
Tu się.
Ja tylko to przyjdzie tu pod spód jeszcze chyba. Tu. Widzisz, to przyjdzie tu włożone. Zejdź, Franek, z tego. Złaź.
No.
Przyjdzie tak włożone.
Tu chyba.
Kurczę, jak to będzie. Czemu to nie pasuje?
Pewnie mama to ma na odwrót.
Na odwrót?
No na odwrót pewnie mamy przykręcone.
Nie, no piszę front. No to front to jest przód.
Tu. Okej.
No to dobrze mamy jeszcze. Weź to chwyć do góry tu.
Albo dziury są w złych miejscach.
Nie, to tu jest na pewno wszystko dobrze zrobione. Tylko trzeba pomyśleć. Kurczaki. No weź myśl, pomóż mi trochę. Zobacz, to tu powinno wejść, tylko nie pasuje, przecież to za daleko.
Mhm. Że to jest
No, z- złożyłam fotel, ale coś tutaj jest nie tak, bo on nie chce się obniżyć.
obniży.
Ja coś tu mam na odwrót chyba.
Luka.
Weź te palce stamtąd.
Luka.
Więc ja tu coś chyba mam źle, bo on się nie obniża, nie podwyża.
Franek, i ty te mi się wczoraj rozrzuciłeś po moim łóżku.
Ale ogólnie wygląda fajnie. I jutro jak przyjadę z pracy, a będę miała jeszcze jakąkolwiek siłę, to, to się pochylę nad tym i to poprawimy.
Frank, ty ty mi się rozrzuciłeś.
No, a to już jest dwadzieścia po ósmej, trzeba iść spać, bo ja nic nie spałam.
Mama, powiedz coś jemu, żeby on mi...
I to nie jest za wesoło. On w ogóle jest jakoś tak przekrzywiony, ten fotel na jedną stronę, bo mi się wydaje, coś by był krzywo zrobiony, albo ja mam po prostu takie...
Mama, Franek, Franek nie chce pomóc mi się
No, a jeszcze tak szybko nie pójdę spać, bo sterta naczyń czeka do mycia i zakupy do rozpakowania. W ogóle nie zjedli kolacji. Ale już mi się tak nie chce, że najchętniej bym poszła spać, a prasowanie dalej stoi. Ale ja te zakupy jeszcze powyciągam, no bo jak one tu jutro będą, to Franek je rozniesie po całym domu. Więc idę ich umyć i za chwilę wam pokażę wtedy te zakupy. No dobra, kochani, dzieci śpią, ale tak łatwo to nie było, żeby ich uspać. No i Franek jakoś strasznie mi kaszle. Dostał taki duszący kaszel. Jak się zagrzał w kołdrze, się zagrzał trochę, to zaczął się normalnie dusić. Nie wiem, teraz się położył na bok, na razie nie kaszla, ale strasznie kaszlał w jeden moment. Myślałam, że się udusi po prostu. Taki kaszel go naszedł, więc już nie chcę go w tej nocy budzić i robić mu inhalacji, ale jutro, jutro idę do pracy znowu, czyli cały dzień mnie nie będzie, więc mama mu raczej nie zrobi inhalacji. Eee, najwyżej jutro wieczorem jak przyjdę, to mu zrobię inhalację i ten. I nie wiem, może z rana mu się uda syrop dać albo coś do herbaty mu wleję syrop na kaszel, żeby tak nie kaszlał, bo strasznie. No, a ja teraz będę myła zaraz naczynia. Eee, I będę tak z dołu niekorzystnie moja <laughs> broda widzę wygląda. I będę, zaraz wam pokażę zakupy. I jednak ten fotel skręciłam dobrze, bo potem jak ja na niego siadłam, bo jak Jasiu na niego siadał, to on nie chciał zejść na dół, rozumiecie? Nie chciał się obniżyć. A jak ja na niego siadłam, taka masa feste, e, no to on się obniżył, bo po prostu Jasiek jeszcze jest za lekki na ten większy fotel. To jest, wiecie, już dla takich większych dzieci. No, no ja taki kupiłam, bo uważam, że zaraz oni rok, dwa zlecą i ja nie będę im co roku kupować nowego fotela. Więc dlatego kupiłam taki większy.
No i ściąłem stół, bo tu zawsze jest wszystko pociapane. I dlatego kupiłam im taki większy, żeby na dłużej trochę starczyło. O, tyle naczyń do mycia. Ja bym to zostawiła do jutra, ale jutro nie będzie lepiej. Jutro będzie... Mm, też muszę po pracy jechać po siostrę właśnie. Um, Jasiu będzie u opiekunki, więc pojadę po Jasia. Potem z Jasiem pojadę po siostrę, przyjadę. To dzieci wykąpać. Jeszcze obiecałam im, że jutro skręcimy ten drugi fotel. Więc jutro będziemy skręcać ten drugi fotel. No i jutro tak naprawdę... A w sobotę znowu idę do pracy na dniówkę, więc znowu muszę iść położyć się jutro i wiecie... I wstać w sobotę wcześniej, więc... No nie za wesoło po prostu z tą pracą ostatnio non stop. Non stop jestem w pracy. Nam się jedna osoba zwolniła i teraz musimy robić godziny, klepać. No, ale... Ale właśnie dzisiaj zrobię, to będzie z głowy, chociaż jestem tak przemęczona, że muszę jeszcze się iść wykąpać. I mam dla was tu film skręcony, zgrany i zrobiony, zrenderowany, ale ja nie wiem. On mi się coś nie chce. Coś tu się dzieje z tym moim kompem. A teraz zakupy. I tak szybko będę pokazywać. Paragon gdzieś tam mam w torbie, ale mi się nie chce mówić wam, ile wydałam. dwieście pięćdziesiąt złotych jakoś tak, banany. Chociaż tam jeszcze mam kilka, ale to w sobotę, jak będą dzieci w domu, to zjedzą, siostra będzie, to też siostrzeńca zje e, oliwki. Ja sobie do pracy wezmę tam codziennie jednego banana pewnie, więc to się zje. E, kiełbasa śląska, bo chcę zrobić leczo. Właśnie, może to jutro zrobię, albo w sobotę. Na niedzielę leczo. Mm, bułki. Pięć sztuk bułek. Co jeszcze? Tutaj takie rogaliki, ale ja je biorę zawsze do pracy. Taki. To ogólnie i dzieciom też wzięłam, bo Jasiu chciał, bo Jasiu był ze mną na zakupach i po te fotele. E, danio takie z czekoladą. Pomidorki. Zaraz je powyciągam z tej folii, umyję i włożę do pojemnika. E, serdelki z szynki. Tu są drugie serdelki z szynki. Tu są M M M S-y i ja ostatnio się zakochałam w tych M M M S-ach i sobie biorę zawsze pakę do pracy i po prostu między klientami <laughs> wsuwam. Ale bardzo uwielbiam. No nie wiem, jakoś tak kiedyś gdzieś tam chwyciłam i nie, czy nie, mój mąż miał przywiezione, tak to było, mój mąż przywiózł dzieciom i, e, Ja jakoś posmakowałam i stwierdziłam, że to jest pyszne i później szukałam w Biedronce, no i były i tak od tego czasu sobie kupuję. A dupa rośnie. I tu jest druga paczka. I właśnie te niebieskie lubię, bo są M and M'sy z orzeszkami, są te chrupiące takie z ciasteczkiem w środku i są jeszcze z samą czekoladą, więc są trzy rodzaje. Ser Blue. Mm, tu jest następny rogalik, ogólnie sześć tych rogalików było. E, takie jogurty też sobie biorę do pracy. I właśnie mam tu kilka smaków. Tu jest pomarańczą i granolą. Jeszcze gdzieś tu były. Dobra, ja tak wiecie, mam to nie... A tu jeszcze są. Tu jest z truskawkami. I tu jest z brzoskwinią. I tutaj jest łyżeczka w tym od razu, ale to tam. E, chipsy dla dzieci. Co tu? Tu do tego leczo. Jeszcze zapomniałam do tego leczo kupić e, cukinię, ale to w sobotę jak pojadę po siostrę, to... Nie, jutro, przepraszam. To e, wejdę do Biedronki, bo ona na pewno będzie wchodzić. Tutaj mam takie danie brzoskwiniowe uderzenie. I też wzięłam ze dwa. Chcę zobaczyć, jaki to będzie miało smak, czy zasmakuje dzieciom. Z brzoskwinią. I te są w pojedynczych e, do kupienia. Przecier pomidorowy właśnie do tego leczo. Tu jest drugi. Ten przecier pomidorowy on może stać, więc y, nawet jak się go ma więcej. Orzeszki ziemne to dla mnie. Ale dzisiaj na pewno drinka nie będę piła, tylko pójdę spać, bo jutro nie wstanę. E, takie coś kupiłam, chili con carne, bo ja mam gdzieś tutaj e, w lodówce, <laughs> znaczy się, e, mam te. Jejku, jak to się nazywa? Mam tortilla. I właśnie chcę, e, a tu mam burrito, a tu mam chili con carne. I takie coś chcę zrobić z tortillą. Dalej, pomidory suszone z pestkami dyni, coś nowego. Dzisiaj właśnie znowu na śniadanie miałam jajecznicę z y, suszonymi pomidorami i mi się skończyły. I dlatego kupiłam. I patrzę, że były z pestkami dyni. I były też tak bardziej na słodko z żurawiną, z dużymi kawałkami żurawiny, więc no polecam, uwielbiam te pomidory suszone w jajecznicy. I nawet tak, czy tam do sera, czy coś, no to jest przepyszne. Kolejny <laughs> rogalik. Um, sałata rzymska.
Wi- winogrona bezpestkowe ciemne. E, bo znowuż nie było ciemnych y, luzem. E, kolejny <laughs> rogalik, piąty, jeszcze jeden gdzieś powinien być. Ogórek. Ogórek. Ogórek, ogórek, ogórek. E, papryka. Co dalej? E, pieczarki do leczo. Coś mi się miejsce kończy. Te też uwielbiam papryczki nadziewane serkiem, są przepyszne. I to są takie moje smaki. Co tu dalej? Tu dalej są pomidory krojone też do tego leczo. Kabanosy. Franek uwielbia. O, i jest szósty, szósty rogalik. Dalej. <clears throat> Gorgonzola. I tą gorgonzolę ja też uwielbiam, ale kupiłam ją sobie specjalnie, bo gdzieś tam na jakimś kanale ostatnio e, widziałam e, właśnie makaron z pesto i z gorgonzolą i stwierdziłam, że sobie zrobię. I do tego sobie jeszcze podsmażę kurczaka, żeby to nie było tak na biednie, tylko na bogato. I właśnie sobie coś takiego planuję zrobić. Więc stąd ta gorgonzola. A tutaj też mam grana padano, też właśnie do jakiegoś makaronu. Bo teraz jest tam jakiś tydzień włoski w Biedronce. Czy był? E, parówki z kurczaka. Pomidorki. O, rzodkiewki już się pojawiły. Znaczy się w Lidlu zawsze były, ale w Biedronce nie. Serek wiejski. Jakiś e, miks sałat zimowych. Borówki. Jakaś promka była po siedem zeta, było pudełko. Więc w miarę szło. Kolejne antipasti. Moje ulubione. E, ogórki kwaszone. Ogólnie duże te zakupy dzisiaj, ej, bez tego alkoholu to naprawdę można kupić dużo. Tu jest kolejne burrito, już nie ma miejsca na stole. Tu są kolejne pomidory krojone. O, pionowo będę stawiać. I tu są soczki dla dzieci. Takie. Pomarańczowy. I tu jest jakiś brzoskwiniowy. A tutaj mam pełno mandarynek, to była resztka mandarynek, więc sobie zaraz jeszcze muszę przygotować, popakuję to i przygotuję sobie, zobaczcie, sporo tego wyszło. A dwie i pół stówki, nie? Jak się alko nie kupuje, to jednak <clears throat> to jednak starcza. A jeszcze kupiłam karmę suchą dla kotów i I sok jabłkowy tutaj stoi. No więc, więc tak to się przedstawia. A moje koty ostatnio zwariowały, bo dostawały tylko e, mokrą karmę i one po prostu dostawały pierdolce, jak nie, nie najadły się tą suchą, a tą suchą się tak trochę napchają, zapchają, więc są najedzone. A tą mokrą, wiecie, jedna saszetka, no to trochę mało na takiego kota. One by se chciały ze trzy pewnie, albo i dwie. No yy, i co? I to będzie tyle, ja się biorę do roboty. Będzie, teraz będzie porządne zakończenie, <laughs> bo ja zawsze zapominam o tych zakończeniach, musicie mi wybaczyć. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, bo jest wam, was tam coraz więcej. E, dziękuję za wszystkie miłe słowa. Dziękuję też hejterom, którzy się pojawili, bo jak są hejterzy, to znaczy, że jest <laughs> zainteresowanie. Nie, ale tak się śmieję, to tak z przekąsem trochę mówię. No i co? Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!